No to śpiewaj, nie ziewaj! Zaczynamy!
Dzień dobry, w sprawie tego konkursu karaoke. Cykady na cykadach.
Ładnie! Głośniej!
Cykady na cykladach.
Teraz my!
Teraz my. Wstawaj i śpiewaj, nie ziewaj. A dyskoteka?
A dyskoteka gra.
Pięknie. Jeszcze raz?
Super!
Cykady na cykladach.
No i tak lepiej!
Tarararararararam.
Cykady na cykladach.
I my, i my, i my!
Nasza linijka. A z radia kasa spada. Brawo!
O, brawo, brawo! I rozsypał się worek ze słuchaczami. Brawo, wy kochani, to było doskonałe.
O tak, o tak. No a teraz, panie i panowie, czas na nagrodę poranka. 500 złotych dla...
Cykady na cykladach. Cykady na cykladach. W nocy, gdy gwiazdy spadają.
Ale zaraz, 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 zaraz. Stop, stop, przecież nagroda jest jedna, a głosy są dwa. Ilu was tam jest? Dzień dobry, halo.
Dzień dobry. No to jest alter ego głosowe moje.
Przemek z Rybnika przed państwem, czyli kategoria, żeby śpiewanie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek.
Doskonałe.
A to twoje alter ego głosowe ma jakieś imię, Przemek?
No może być Przemysława.
Przemysława, okej.
Przemek i Przemysława, doskonale. 500 zł jest twoje. Dzisiaj wygrywa Dr Jekyll i
Brawo.
Dziękuję bardzo.
Mr. Przemek. I Mrs.
Myślę, że się ze mną podzieli.
Przemysława, brawo.
Podzielę się, podzielę się.
Fantastycznie.
50-50.
Przemku i Przemysławo, tak jest, macie też szansę na 10 tysięcy w wielkim finale w ostatni piątek stycznia.
250, 250.
Pamiętaj, pamiętajcie.
O tak, każdy może śpiewać, nie ziewać i wygrywać kasiorę.
O.
Słuchajcie co rano, Radia Złote Przeboje.